Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku. Dziś postanowiłam dla Was nagrać takie założenie już miałam wczoraj, kiedy wracaliśmy z naszej wycieczki z Essen. Jeżeli filmiku nie oglądałyście, to zapraszam Was, gdzieś Wam tutaj podlinkuję, tu albo tu, albo pod spodem. Zapraszam Was do oglądnięcia tego vloga, jeżeli oczywiście macie ochotę. Wybraliśmy się tam na zakupy, tylko we dwójkę. Chciałam oddać 6 produktów, 6 pustych opakowań Back to Mac, czyli do Maca, i wybrałam sobie pomadkę. Pomyślałam, że właśnie podzielę filmik na dwie części, dlatego że no strasznie by był długi. I nie każdy lubi oglądać kosmetyki, nie każdy lubi oglądać ciuchy, także w jutrzejszym filmiku pokażę Wam ciuchy, bo ja się przyniosę na łóżko, gdzie już sobie wszystko rozłożyłam i pokażę Wam te ciuchy. Będą one głównie z Primarka, ale jest też kilka z innych sklepów. Przechodzimy może do Douglasa. Tam w Douglasie właśnie był Mac i właśnie w Essen i pokażę Wam, co tam zakupiłam. Zakupiłam tam kolejny płyn do czyszczenia pędzli. To jest najlepszy płyn, jaki kiedykolwiek używałam. Puste opakowanie zalicza się do Back to Mac. Tutaj na opakowaniu jest zawsze napisane. To jest pojemność 235 ml. Już Wam pokazuję. Starcza na bardzo długo. Ja bardzo często sobie właśnie czyszczę nim pędzle, przeważnie tych do powiek, te do powiek. I już Wam pokażę, jak ja to robię. Przelewam sobie do takiej małej buteleczki z atomizerem. Spryskuję pędzel, pod pędzlem mam chusteczkę, przeważnie <laughs> właśnie po niej jeżdżę do Niemiec. Za chwileczkę Wam pokażę. Tutaj będę miała. I później ocieram o chusteczkę, super się wszystko doczyszcza i do tego pędzelek jest zdezynfektowany. Kiedy robię już takie większe pranie, to wtedy biorę wszystkie pędzle do łazienki, ale tak tutaj na bieżąco swoje pędzle do oczu czyszczę właśnie tym płynem i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona z niego. To jest już moja, no, nie przesadzam, chyba piąta buteleczka. Tam wymieniłam sobie te puste opakowania na pomadkę, która się nazywa Faux. I wiecie co, i tutaj miałam Wam powiedzieć wczoraj już w vlogu, jakie to jest wykończenie. Wydaje mi się, że to jest Cream Sheen, ale nie jestem pewna. Ona mi tutaj, kobieta mi tutaj pomazała, dlatego że te pomadki, które już wzięłyśmy sobie za puste opakowania, nie można wymienić z powrotem. W sumie niby logiczne, ale ja tutaj nie widzę żadnego problemu. Fajnie, że można dostać pomadkę, która kosztuje 19,50 euro w Macu, także to naprawdę Jest fajne. I już Wam pokazuję kolor, tak wygląda pomadka. Ja, wiecie, ja uwielbiam naturalne pomadki, naprawdę. Jeżeli chodzi o nagrywanie filmików czy jakieś tam wyjście, to jak najbardziej nałożę sobie ciemną pomadkę, ale na porządku dziennym, do pracy, do sklepu. Najlepiej czuję się w neutralnych kolorach, w takich po prostu, które tylko podkreślą trochę moje usta, ale nie rzucają się za bardzo w oczy i kiedy się zetrą po kilku godzinach, to nie jest jakaś tragedia na ustach, wiecie, bo ja nie za często zaglądam do lustra i poprawiam się, także wolę wybierać te bezpieczniejsze kolory. I robię Wam tutaj swatcha. One oczywiście pięknie pachną, te pomadki. Ona jest bardzo podobna do pomadki Brave, którą też bardzo lubiłam, ale ona chyba się zepsuła, bo już mi nieciekawie pachnie. Ale nie jest taka matowa jak Brave. I to chyba nie jest matowa. Albo się mylę. Poszukam, <laughs> poświęcę się i poszukam na stronce, jakie to jest wykończenie, ale to jest taki typowo mój odcień na co dzień. Ani za ciepły, ani za chłodny, idealny, idealny dla mnie. Drugą pomadką, którą już kupiłam, tutaj już mam opakowanie, dlatego że te dostajemy bez kartoniku, te, które kupujemy oczywiście w kartoniku. I tę pomadkę mam dzisiaj nałożoną na usta. Zresztą trzy produkty, które kupiłam sobie w Niemczech, mam nałożone na usta i tu za bardzo nie odzwierciedli Wam moje usta nie odzwierciedlą Wam koloru tej pomadki. To jest wykończenie Cream Sheen i nazywa się Nippon. Nippon. I już Wam pokazuję. To jest, jak już mówiłam, Cream Sheen, jest bardzo kremowa. I tutaj zrobię Wam swatcha. To jest po prostu masełko. Jest cieplejsza i ja mam coś bardzo podobnego, ale nie tak błyszczącego. Jak nałożyłam sobie na usta, to mój mąż od razu powiedział, że ślicznie, subtelnie wygląda. On też woli, jak mam pomadki takie mniej rzucające się w oczy. <laughs> A najchętniej to w ogóle by nie chciał, żebym miała pomadki, bo wtedy jak mnie całuje, to wiecie, to jest zetrzyj to świństwo. Ale zobaczcie, pomadka się błyszczy, jest po prostu piękna, równie pięknie pachnie i tu mam ją na ustach, ale jeszcze pod to i na to mam co innego, za chwileczkę Wam pokażę. Będąc tam w Douglasie, słuchajcie, ja od pewnego czasu szukam tych sticków takich, czy to bronzera, na przykład z Clinique, czy to rozświetlacza, ale nie ma u nas tutaj i też nie było tam w Niemczech. I zajrzałam do szafy Douglasa i znalazłam bardzo ładny rozświetlacz w sticku. Mam go dzisiaj zaaplikowanego. Naprawdę ślicznie wygląda. Nic mu tutaj nie mogę zarzucić, a kosztował około 9 euro. Bo już tam w Macu więcej już nic nie kupiłam. Znaczy na tym oddziale Maca. I już, o, widzę, że tu mam jeszcze jakieś pozostałości po moim makijażu i już Wam pokazuję.
Tak wygląda. Kolor jest szampański, pięknie się blenduje. Naprawdę bardzo dobrze wygląda. Bardzo dobrze wygląda na twarzy. Powiem Wam, że mam bekę, jeżeli chodzi o kremowy rozświetlacz. On już nawet brzydko wygląda. Mam tutaj bekę i może ja ją zasłoczuję. No zupełnie inna konsystencja. Gdzieś tutaj na górze. Jest tutaj. No. Jest mniej widoczna, jest ciemniejsza i do tego naprawdę nieładnie wygląda na mojej twarzy. Ona jakoś tak się ciastkuje, jak nałożę na podkład, tak już nie na puder. A ten tutaj, ten stick nakładałam na puder i delikatnie sobie jeszcze wklepałam. Naprawdę pięknie, subtelnie daje nam subtelne rozświetlenie, także za 9 euro jak najbardziej polecam. Zobaczymy, jak długo się utrzyma. Już mam teraz, nie wiem, ze 2 godzinki, ale efekt jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Oczywiście wstąpiliśmy do DM-u, jakby nie było, po to przecież tam pojechaliśmy i kupiłam znów chusteczki. Właśnie te chusteczki używam do mycia pędzli. To są takie chusteczki, mam tutaj ile? 20 sztuk, które mają takie wyżłobienia i super czyści się pędzle. Ja nieraz taką chusteczkę mogę używać kilkakrotnie, zależy ile pędzli mam, ile czyszczę, ale można, wiecie, przewracać, obracać i naprawdę świetnie mi się one sprawdzają. Zawsze kupuję, jak jestem w Niemczech, albo proszę, jak ktoś jest w Niemczech. I do tego kupiłam chusteczki do demakijażu, które zawsze używam po prostu podczas demakijażu. Tutaj mam 50 sztuk. Tutaj kupiłam na zapas, bo już mi się kończą te, które mam w łazience. Także zawsze, zawsze kupuję te chusteczki z Maybelline. Tak, to one są z Maybelline. Są rewelacyjne, wypróbujcie. Te można fajnie płukać, dalej sobie tam domywać, aż nie zmyjemy całego makijażu. Są rewelacyjne za małe pieniądze. I będąc tam w DM kupiłam kolejny balsam. Ja ten balsam, nie wiem, tutaj będzie dobrze widać, tak troszeczkę powyginam. To jest balsam z Balea, Soft Oil Balsam i to jest do cery bardzo suchej, z 40% olejku. Ja ten balsam już kiedyś miałam, był bardzo dobry, taki właśnie na lato, idealny i postanowiłam, że wezmę kolejne opakowanie. Świetny jest, też niedrogi, jak to produkty z Balea. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj widzę, <laughs> położyłam na biurku, ale to w sumie to jest do higieny jamy ustnej. Kupiłam takie szczoteczki pomiędzy, wiecie, zębami, żeby sobie no, flosem tutaj się nazywa, czyścić sobie pomiędzy zębami.
Takie dwa opakowania położyłam na biurku, to od razu Wam pokażę. Ja zawsze sobie czyszczę i mój mąż tak samo. Czyścimy sobie pomiędzy zębami. Dalej kupiłam sobie maskarę, która była hitem mojej 2015 roku. I to jest maskara Lash Sensational z Maybelline. To jest dla mnie rewelacyjna maskara, kupiłam drugi raz. I wiecie co, ostatnimi czasy kupiłam sobie maskarę tą tutaj z Maybelline. Kupiłam też Celebrities z Eveline. To ja pokazuję Wam akurat tę maskarę, dlatego że kiedyś je miałam i byłam z nich bardzo zadowolona. I nie sprawdziły się przy kolejnym stosowaniu, po prostu, no ta to jeszcze jako tako, ta natomiast była za delikatna. I słuchajcie, już się bałam, mówię, nie no, muszę po prostu jakąś nową wybrać, dlatego że co kupuję kolejną, kupiłam też z wyższej półki jakąś, już nie pamiętam jaką, i też okazała się fiaskiem. Natomiast no tą zaaplikowałam sobie dzisiaj, wczoraj kupiłam się, zaaplikowałam i byłam od razu zadowolona. Przepięknie rozdziela, wydłuża, pogrubia rzęsy. Jest czarna, jest rewelacyjna. Następnym razem na pewno zakupię sobie z Max Factora, też to jest Masterpieces. Jak będzie promocja, bo ja przeważnie sobie patrzę na promocję, ale czarną, bo ta też jest super. Czyli kupiłam sobie kolejną maskarę z Maybelline. Kupiłam też dwa produkty z p2 do ust. Kupiłam sobie konturówkę, której nigdy nie miałam i to jest odcień 010 Nude. Już Wam gdzieś tutaj pokażę, czy będzie jeszcze miejsce. I ja ją sobie dzisiaj zaaplikowałam na usta jako pierwsze. Bardzo ładny nude kolor. One są świetne. Ja Wam zresztą pokazywałam Wam w różnych filmikach. Ja mam chyba z 5 takich. Z 5 czy 6 nawet tutaj między innymi dwie takie. No naprawdę są rewelacyjne za niewielkie pieniądze. I do tego kupiłam sobie błyszczyk z limitowanej edycji, takiej summer, wiecie, edycji letniej. Tam były przepiękne produkty w testerach, natomiast szafa była pusta. Taka oddzielna szafa limitowanej edycji była pusta. Chciałam sobie kupić rozświetlacz, który na swatchach, w tym testerze wyglądał świetnie, ale wybrałam sobie tylko, <laughs> błyszczyki były dostępne. Sunshine Goddess, taka seria właśnie i to jest odcień 040 Glistening Nude. On ma tutaj połączony kolor właśnie taki nude ze złotem. I ja dzisiaj go mam zaaplikowany, ślicznie się mieni, długo się utrzymuje. Wczoraj go nałożyłam sobie w samochodzie i bardzo, bardzo długo się utrzymał. Gdzie Wam tutaj, nie wiem czy Tutaj naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ja bardzo lubię właśnie latem mieć wszystko takie błyszczące na sobie. I kupiłam sobie jakąś nowość, przynajmniej ja tego nie widziałam, z Essence, to jest Eye Little Brow Monsters Eyebrow Pen w odcieniu 01 Little Miss Natural. Tak wygląda, taki mały jakby pen, taka jakby mała kredka, ale w środku jak odkręcimy, to musimy odkręcić, jest gąbeczka, która ma już zaaplikowany puder. I to wygląda tak. Tutaj. Idealny kolor dla mnie zresztą. Dzisiaj też użyłam sobie trochę do moich brwi. I słuchajcie, wczoraj w tym samochodzie jadę i smaruję sobie tak po ręce, smaruję, aż w końcu tam się ten puder wyczerpał. Tak, tak, o już tutaj nie ma. I mówię tak. Nie czytałam oczywiście instrukcji, jak i co. I wykręcam, przekręcam, mówię, no czort, kupiłam jakiś znowu, nie wiem, przesuszony, zasuszony, nie wiadomo o co chodzi. Kolejny jakiś gadżet do wyrzucenia. A tutaj przeczytałam sobie, było i po angielsku, i po niemiecku, i z obydwu coś tam zrozumiałam, że tutaj w tej nakrętce siedzi nam produkt, czyli taki puder jakby, on jest troszeczkę taki jakby kremowy, delikatnie. I musimy po prostu włożyć z powrotem, zakręcić, czy dobrze docisnąć i wtedy pojawia nam się znowu puder i możemy sobie tutaj dalej rysować. Także trochę tutaj techniki Ewka się gubi, ale w końcu ja zawsze dojdę, <laughs> wiecie, po czasie, ale dojdę. Najgorsze kiedyś było, pamiętam, z podkładem, z czego to było? Z Catrice. I też odkręcałam, mówię, nie ma pompki, szlak by trafił, aż raptem, nie wiem, tak jakoś wzięłam za ten korek i słuchajcie, chyba, nie wiem, po miesiącu pompka się pokazała, <laughs> ale to wtedy dużo dziewczyn miało z tym problem. Tak, i ostatnim produktem, który zakupiłam sobie właśnie w DM-ie, chyba już więcej nie kupiłam, tak się rozglądam, bo ja nieraz porozkładam. To jest nowy, dla mnie nowy concealer, którego tutaj akurat nie widziałam. To jest Super Stay Better Skin z Maybelline i to jest odcień 03 Medium, który jest po prostu dla mnie, jeżeli chodzi o kolor, tak? Idealny. Mam go dzisiaj zaaplikowanego pod oczami. Prześwietny produkt. Ja nie wiem, ostatnimi czasy trafiam tylko na bardzo dobre concealery. Ja go oczywiście użyłam teraz raz i często tak jest właśnie, że pierwsze wrażenie to jest zgubne wrażenie, czy złudne wrażenie. Tak wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze wygląda pod oczami. No dzisiaj mam i tutaj strefa pod oczami wygląda naprawdę o wiele lepiej niż wczoraj wyglądała, gdzie nałożyłam inny produkt. Także nie wiem, czy to zależy od stanu mojej skóry pod oczami, czy od ilości i od rodzaju aplikacji.
Ja nie zapomniałam o tym filmiku, gdzie Wam mam pokazać moją obecną aplikację concealera. Na pewno nagram. Na pewno nagram co i jak. Dobra. Ostatnie rzeczy, które Wam pokażę, zakupiłam w TK Maxie. Wyszliśmy, ja dosłownie na momencik, poszłam tylko na ten dział taki beauty i kupiłam sobie coś, co generalnie jest używane do paznokci. Tak, ja sobie to kupiłam, żeby sobie mieszać na ręku, czy gdzieś tam takie jakby łopatki, mieszać produkty, bo czegoś takiego mi zawsze brakuje i używam czegoś, co nie chciałabym <laughs> używać, ale wytłumaczyłam. Także coś takiego i to kosztowało 6 euro. I kupiłam jeszcze zestaw pędzli, który od dawna chciałam mieć. To jest oczywiście Real Techniques i to jest by Sam and Nick. To jest taki podróżny zestaw. Oczywiście mamy tutaj takie etui, które możemy zamknąć. O, i coś czuję, że wiecie co, ja to zabiorę sobie po prostu na wakacje z taką małą buteleczką oczyszczacza płynu i będzie super. Użyłam dzisiaj, ja Wam pokażę oczywiście po kolei te pędzelki. Używałam dzisiaj pędzla do podkładu. Ja w ogóle nie używam nigdy języczkowych pędzli. Ten natomiast jest bardzo sztywny, on jest jeszcze troszeczkę wilgotny. On się nazywa też Foundation Brush. I powiem Wam, że podkład się rewelacyjnie nałożył. Naprawdę nie było smug. Oczywiście dobrze wszystko rozprowadziłam. Nie nałożyłam dużo podkładu. Pięknie wszystko przykrył. Jeżeli chciałam sobie przykryć jakieś tam inne, wiecie, jakieś niedoskonałości i nałożyć drugą warstwę tylko tam, gdzie chciałam. Jestem zachwycona, jestem zachwycona. On jest naprawdę bardzo fajny. Ja tutaj mam taki inny jeszcze, nie wiem, czy go znajdę, ale to nie jest to samo, jeżeli chodzi właśnie o nakładanie podkładu. Pierwsza aplikacja, pierwsze wrażenie, super, super pędzelek. Nie spodziewałam się, ja naprawdę zawsze stroniłam od tych języczkowych pędzelków, ale jak gdzieś jestem w perfumerii, drogerii, tam jak panie robią makijaż, to one przeważnie używają języczkowych pędzelków. I mam tutaj w tym zestawie był też Domate Shadow Brush, czyli taki dosyć duży pędzelek do cieni. To raczej taki pędzelek na całą powiekę, trochę rozetrzeć i też będzie fajny. I tutaj ostatni to jest Powder Brush, Multitask Brush. To on może być do bronzera, do rozświetlacza, do pudru. Jest mięciutki, zresztą no ja bardzo lubię te pędzle i one u mnie, ja jeszcze nie trafiłam na felerny egzemplarz, wszystkie po prostu do tej pory kupiłam chyba ze 2 lata temu. Bardzo często piorę, bardzo często używam, nic się z nimi nie dzieje. Poza tym nie podrażniają mojej twarzy. On będzie fajny tutaj do różu, czy nawet do bronzera, bo on jest taki leciutko, leciutko jajkowaty, czyli nawet tutaj sobie do bronzera Do pudru. Fajny, fajny pędzel. Kochani, to były moje wszystkie zakupy właśnie kosmetyczne z Essen. Ja teraz przenoszę się na łóżko i pokazuję Wam, co kupiłam w Primarku. Pokażę Wam buty i tak? I chyba tylko buty z innej takiej części odzieży, a tak to wszystko są bluzki, bluzki, bluzki. Kupiłam też spodnie, ale ich nie będę pokazywać, dlatego że są po prostu jeansowe spodnie z dziurami. O, cała filozofia. Także zapraszam Was jutro na kolejną część haulu, jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się kupić w Essen i nie tylko. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, pa pa!